Buongiorno, bambino! Z tej strony Luigi Vercotti. Zapewne obawiacie się, czy na najbliższe MFK ukaże się komiks Blur, tom szósty. Wasze obawy są jak najbardziej słuszne. Z przyczyn różnych, także technicznych. Nie ukaże się. Ci, którzy jeszcze nie skompletowali sagi, z pewnością obawiają się o tom trzeci. Jego też nie będzie. Nakład uległ wyczerpaniu. Ale pamiętamy o was. Przygotowaliśmy się na najbliższe MFK i zaskoczymy was po raz kolejny z tomem trzecim, wydaniem drugim. 60 stron. Piękna nowa okładka. Ta sama znakomita treść. Musicie to mieć. Ja już mam. Kilkadziesiąt paczek nawet. Pozdrawiam was i zapraszam na nasze stoisko na MFK. Przybywajcie!